Locate the prisoners and move them to extraction.
Dzień dobry, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak. Witam w kolejnym spotkaniu z Modern Warfare dwa Multiplayer. Dzisiaj wraz z Bajewem, a także z Tatą zagramy umocniony punkt na mapce Zarkuwa Hydroelectric. E, meczyk, w którym e, w niektórych momentach dość mocno przydał mi się e, ładunek penetrujący. Zapraszam.
Zakurwia hydroelektryka. No zobaczymy, jak te zapalające, większy magazynek i boczny chwyt.
Mhm.
Oczywiście nie sprzęt jest ważny, tylko człowiek, ale,
No chyba, że masz kałacha, to, to w sumie człowiek...
ale zaszkolić lepiej.
Wow, wow. O, zgadzam się z Ghostem, powiedział, że blisko było. O, zabiłem! <laughs> He, penetrującym! Faceta.
O, przeleciał coś tam.
Dobra, leżą już. Kurde, ale się...
O kurde, no znowu biał. Ale jak on zrobił? Dwóch nas załatwił.
Znaczy nie, bo tam jeden, nie wiem, czy to byłeś za mną, ale jeden tam gdzieś przebiegał.
No byłem. No przebiegał i załatwił nas obydwu, wygląda na to. No jakim cudem.
Nie, bo jeden, tam było dwóch, jeden mi uciekł na wślizgu i ten.
Strzelaliśmy. A. Mm.
Ja też. No,
O!
O kurde. Co facet z pistoletem lata? Chyba jakiś nienormalny.
Kto lata?
No ten facet z pistoletem lata tylko jeden.
O, facet. Ja zrozumiałem, co pan z pistoletem lata, że może jakieś zakłócenia i coś inaczej widzisz niż rzeczywiście jest.
Nie. O kurde.
O! O! Kurde, poszedłem na piętro, a tam jakiś facet wisi na parapecie, nieżyjący, smutny.
He.
<laughs> Normalnie ten przewieszony przez parapet.
O, ho, ho, ho! Poszło! <laughs> O kurwa! Penetrującym tripla walnąłem na punkcie. O kurde, dobre, dobre.
Eee.
Kurde, jest tam. Aj, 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 aj.
Sojuszniczy B S P aktywny. Leczenie doraźne działa.
No i Semtex, kurde. A, nawzajem się zabiliśmy z gościem. Dobra, triple kill. Wynocha mi stąd. Tu będzie chyba facet.
A hydroelektryka ta kurwa?
O, o, o! O, pomściłeś mnie na Duńczu, dziękuję bardzo.
Zapalającymi. <laughs> O!
O, tatuś, dwóch tam. Ale wleciał tam, na ostro widzę się pan bawisz tam.
Ale wyleciałem w górę niestety, nie? A potem nogami do przodu.
Na bonifratrów.
Profilaktycznie tam puszczę. Dobra, osłaniam cię.
Dobra. Ale tu czysto jest, czysto tu jest.
Dobra.
Ludzie wroga w umocnionym punkcie.
Tędy czy domkiem, domkiem pójdę, zobaczymy. O kurne! Jest, odrzuciłem do wody granat! Jeszcze prawie gościa zabiłem tym granatem! O kurde.
Nice.
Bo akurat szedł, szedł facet tam tym mokrym, jak tam wiesz, też na ślepo gdzieś musiałem odrzucić, co nie? O kuźwa.
No ja czasami też tak wolę. Znaczy pytanie, że to w grze jest inaczej niż w życiu, że można rzucić granatem i się własnych ludzi nie zabije.
O, wiem.
A nie, to jest, to jest fajne, chociaż cholernie nie, nierealne.
No. Znaczy, może grać hardcora, to będziesz i swoich zabijał i wszystko.
Nie, no tak.
Jestem za tobą, panie. No, jest kobiecina na punkcie.
No kurde, nie, nie zdążyłem wycelować, jednak ten taśmowy jest trochę duży do pomieszczeń.
Wrogowie są w sektorze. Nasz pocisk penetrujący zbliża się do celu. Nad nami B S P wroga. Potwierdzamy nowy umocniony punkt w sektorze. Gdzie wroga w umocnionym punkcie.
O, i swojego profilaktycznie ostrzelałem nawet.
<laughs>
Punkt przeniesiony. Zabezpieczyć umocniony punkt zagrożony. Zabezpieczyć teren.
Bajewus co z intervention robi.
Myślę, że tak.
No. Jeszcze jeden był, jeszcze jeden. Aj.
Kobieta u góry.
Wiem. No, pomściłem ojca. O, o, moździerzowym ostrzelali, uhoho. Góra, góra znowu jest.
To jest?
Góra jest znowu.
Ach, cholera, strzelałem w niego. Dół.
Dobra, leży. Aj, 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 aj. Znowu góra będzie, facet, uwaga.
Aktualizacja lokacji. Przejąć umocniony punkt. Nasz B S P w powietrzu.
Tu nie przyjdzie chyba nikt.
Osłaniam cię! Nie strzelaj do mnie, idioto!
A, kurde, co taka to załatwił? Tarczę rolną proponuje Morawiecki.
Hmm.
Osłaniam cię. Umocniony punkt zagrożony. Zabezpieczyć teren. Ustanawiamy nowy
Czy rozwiązują problemy bohatersko, które sami stwarzają, jak za komuny się.
Aktualizacja celu. Ruszać do umocnionego
O, ale się na dwóch wpierdzieliłem.
Gdzie mamy teraz ten cel? A tam gdzieś, dobra. No kurde, no boję. Ech. Kurde. Strzelam tyle i ten magazynek fajny jest wojenny.
Kurde.
Trzeba nie zmieniać.
Umocniony punkt zmienia lokację. Ludzie wroga.
Kurde, ale tu zaciekła walka o ten punkt jest.
Kurde, miałem na muszce gościa z tego w białej bluzie znowu z kapturem.
Umocniony sojuszniczy B S P
I przecież, kurde.
Leci błyskowy!
O, krzyżyk był to taka rozpoczęcie.
Ajajajajaj.
Rzucam granat błyskowy!
Leci nasz ostrzał moździerzowy.
Ale podwójnie, ale podwójnie mi siadło teraz.
Sojuszniczy B S P na miejscu.
Jednym strzałem.
Widzę, widzę, ale punkt, punkt trzeba brać, bo punkty, punkty są.
Potwierdzamy nowy umocniony punkt. Czekajcie. Umocniony punkt zagrożony. Zabezpieczyć teren. Nasz B S P w powietrzu. Umocniony punkt przeniesiony. Zabezpieczyć obszar.
Co jest? Gościu błyskowy miał chyba, czy to inny? Nie wiem.
Osłaniam tyły! Wroga w umocnionym punkcie.
Wróg załatwiony!
Wrogowie są w sektorze.
Uwaga, Semtex!
No, rzucałem granat i się facet pojawił. Ej.
Przenośny radar rozstawiony!
Rzucam granat błyskowy!
Ustanawiamy nowy umocniony punkt. Umocniony punkt zagrożony. Zabezpieczyć teren.
Wrogi wojownik tutaj! Wróg dostał!
Patrz, gdzie strzelasz!
Aktualizacja celu. Ruszać do umocnionego punktu.
Ale... Jak idiota zagrałem pod granat, podszedłem prosto.
Wrogi B S P. Widzę wroga!
Zmieniam magazynek!
Kurde, z wody załatwił mnie, cholera.
No tak jest. Tutaj trzeba uważać na tą wodę, bo...
No.
Jeszcze pięć punktów i wygramy. Trzy punkty jeszcze. Dobra. Dobra, jest.
Mój ci dostał.
O, nieźle.
Zostaw.
Zakończona. Dobra robota.
Kill? On będzie
Jest! Nice, Bajewus. Dobrze, Bajewus.
No, nieźle.
O, króliczek wielkanocny leży.
Fajna snajperka.
Dobry.
No dobry, dobry mieczyk.
Mhm.